Celem obchodów tegorocznych Światowego Dnia Walki z Nowotworami Krwi jest jak zawsze budowanie świadomości o nowotworach krwi, dlatego że do tej pory niestety ta świadomość jest mała. Ludziom nowotwory krwi kojarzą się głównie z białaczką. Tymczasem Światowa Organizacja Zdrowia definiuje przeszło sto trzydzieści rodzajów nowotworów krwi. Natomiast główny cel, ten nadrzędny tegoroczny, jest zaopiekowanie się w sposób mądry, efektywny pacjentami cierpiącymi na różnego rodzaju nowotwory krwi. Wydaje się, że kwestie medyczne są coraz bardziej rozwiązywane. Natomiast pozostałe kwestie, kwestie psychologiczne, kwestie kosztów społecznych nie są tak samo dobrze zaopiekowane i tym chcemy się zająć, bo jest to olbrzymi temat, który efektywnie wpływa na życie ludzi w trakcie choroby i po chorobie.
Najbardziej obciążoną grupą, jeśli chodzi o koszty społeczne, to są dzieci, czyli można powiedzieć systemowo ona dotyczy całej rodziny, ponieważ to się wiąże z długotrwałym pobytem matki, najczęściej w szpitalu, która rezygnuje z pracy. To są dodatkowe koszty związane z badaniami, z lekami, z, z rehabilitacją, z zdrowym żywieniem, często też z adaptacją pomieszczenia w wyniku różnych ubytków, które są po stronie dzieci i jakby w wyniku też tego leczenia. To jest najczęściej zgłaszany problem też przez naszych rodziców.
Bardzo potrzebne jest dla osób chorych na nowotwory krwi, zarówno jak i rodzin, wsparcie psychologiczne na tych oddziałach, którego no niestety, ale nie ma. Przynajmniej jest niewystarczające. Często było tak, były takie sytuacje, że ja prosiłam o psychologa do syna. Mieliśmy nieraz taką sytuację, bo było bardzo, bardzo dużo powikłań. Były ciężkie stany, były operacje, były później powikłania po tych operacjach. No niestety psychologa nie było.
W momencie, kiedy choruje dziecko, to choruje cała rodzina. Z dzieckiem zawsze jest druga bliska osoba, najczęściej jest to mama. W tej chwili no, walczymy, żeby nasi pacjenci mieli dostęp do takich samych standardów leczenia, jak, jak dzieci w Europie Zachodniej, w Stanach Zjednoczonych. Staramy się wspólnie z naszym partnerem fundacyjnym objąć opieką całą rodzinę, czyli z jednej strony, żeby pokryć i koszty dojazdów do szpitala, zapewnić to, żeby w szpitalu oprócz rutyny były zajęcia dla dzieci, były warsztaty. Choroba zawsze będzie miała pewien charakter wykluczający, także przynajmniej, żeby skompensować to, że, że, że dziecko jest z dala od rodziny, z dala od przyjaciół, żeby tu na miejscu miało coś, coś, coś dobrego w zamian.